Cześć. Dzisiaj tak. Cały zwierzyniec, znaczy oprócz Pumy, ze mną tutaj przyszedł. Czekajcie, bo te drzwi to kurde ze starości się same rozpadają. Tutaj tak, mam światło odłączone, ale plan jest taki, z tej strony wysprzątać te garaże. I mamy tak, a jakieś tam stare dmuchane baseny jeszcze, czy tam plandeki na basen. Złomu trochę, sprężarka. Nawet nie wiem, czy ona się kręci, wiecie, czy... Kurde, bo to pewnie się kręci. Kurde, no to... Dobra, wentylator odkręcę, a zbiornik ze sprężarką idzie na złom. Tu patrzę jeszcze jakieś kurcze od tego aluminiowe iskrowniki obudowy albo od Junaka, albo od Avo Simpsona. O, głowica M72, ale ona też już się sama z siebie tutaj kurczę rozteguje. Tamta chłodnica duża zostaje, bo to jest taka podwójna, nie wiem, tam z 1,20 m na 1,20 m albo 1,5 na 1,5. Tutaj, no dobra, jakieś światło bym musiał. Tu jest pełno chłodnic takich, nie będzie widać. Lampką może przyświecę. Gdzie ta moja czołówka? O, <clears throat> tu są takie chłodnice od tego. Znaczy od chłodni to są skraplacze albo i te parowniki, teraz nie wiem. Nawet nie wiem z czego one, ale to raczej tam nie będą chyba miedziane. Tą część to tutaj zobaczę, co stąd jeszcze powynosić. No dobra, idę chyba sobie tutaj, nie wiem, albo ciągnikiem podjadę i w łyżkę będę ładować, albo jakoś tutaj Iwekiem stanąć i nosić. No tą sprężarkę to i tak bym musiał, tym. No.
Ciągnikiem przecież to nie będę targać. O, kółka jeszcze może odkręcę, bo kółka to są takie własnej roboty. Ale to one potężne ciężary wytrzymają. To je pewnie albo obetnę, albo ściągnę, bo to po dwa łożyska w każdym kółku, piasty porobione. Dobra, to się powoli biorę, idę chyba ryby pokarmić. Tu jest 500 hydrofor. Fabrycznie nowy, to nie było nigdzie używane. Nie mam tylko, no może gdzieś znajdę tutaj tą rewizję, tą klapę na dole. Bo z tego by można zbiornik jakiś do powietrza zrobić, no albo podłączyć jako hydrofor, nie? Dobra, idę po klamoty i będziemy działać.
No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
O kurczę, dobra. Tak to wygląda. Tamto, znaczy te rury drenarskie zostawię. Ten stary basen i tam jakieś takie pierdołki plastikowe to albo na PSZOK wywiozę, albo w plastiki pójdzie. Tu mi zostało ten, znaczy taka przekładnia to jest, wiecie co? O, to tak kiedyś było mocowane. Dwie pompy hydrauliczne. Tu jest napęd do nich. O, nawet się to kręci. Dobra. Ale plan był taki, właśnie do tego wozidła mojego. To tak tutaj o ramę było oparte z jednej, z drugiej strony. Pompy wywalić. Znaczy to kiedyś tak myślałem zrobić. Może kiedyś jeszcze uskutecznię. Kupić dwa sztywne mosty albo od jakiegoś tam Suzuki Samuraja, albo od Honkera. I teraz tak, ze skrzyni biegów, tam w tym wozidle, tu puścić napęd na to, bo pompy się kręcą w tą samą stronę. Pompy zwalić, dorobić tutaj flanszę i zrobić wyjście na przód i na tył, żeby był napęd 4x4. Tu jest bezpośrednio, nie ma oczywiście żadnej wiskozy czy nic, ale to przy takich prędkościach to nie jest to potrzebne, bo nawet nie wszystkie terenówki mają. No i tyle. Mówię, to może o, coś się zablokowało. Dobra, przemieliło. Może coś w pompie się działo przez te dziury. Tutaj wleciało. I takie coś kiedyś, kurczę, kombinowałem. To jest przekładnia taka, znaczy te pompy od wózka widłowego Lwów. Taki duży wózek był kiedyś. Silnik sześciocylindrowy, benzyniak dolnozaworowy. No i to gdzieś takie, kurczę, się trafiło. Tutaj co jeszcze? No nic. Aha, sworzeń od Stalińca został. To będzie do czegoś się przyda. Tu patrzę, kurczę, moje te wypociny. Kiedyś miałem NSU, to nie, to jest od iskrownika. Takie NSU miałem. O, tutaj różne takie uszelki samemu robiłem. Owijałem tym. Kurczę, to normalnie tyle krwi mi ten motocykl napsuł.
To nie wiem, coś tu w środku jest jeszcze. Bo co? Bo to był czterosuw. Mały, 125. Ale wałek rozrządu był w głowicy i z wału korbowego do głowicy napęd był przekazywany dwoma korbowodami. Cieniutkie takie tam w granicach 4-5 mm może. I tak jeden przy drugim chodził. Coś tak jak w parowozach z koła na koło jest robione. I z racji tego, że to było korbowodem, nie tam jakiś wałek królewski czy cokolwiek innego, bardzo ważna była grubość uszczelki między karterami a cylindrem i między głowicą a cylindrem. Wiadomo, grubsze uszczelki już się klinowało, już nie chciało chodzić, za cienkie też nie, no bo stała odległość była między wałem korbowym a wałkiem rozrządu ustalona przez te korbowody i każda, mówię, odchyłka to już była korekta robiona, znaczy tam całą klawiaturę się ściągało i to tam historia, kurde, taka, pełno ściągaczy kupowałem, no bo ściągacz ma na przykład <clears throat> 0,05 jedną blaszkę, no to potrzebowałem 2 czy 4 blaszki takie, no to tych ściągaczy to kurde kiedyś to miałem tam i to było nie do wyregulowania. Tu znalazłem jeszcze, o, nowe od tego, bo to tato jeszcze tutaj kartkę ma, gumy od sprzęgła, od Stalińca. To były pakiety takie tam, nie pamiętam, po 4 czy po 5 takich gum. Blachą tutaj okute, znitowane przez środek. To jakieś takie pojedyncze, a może blacha gdzieś wygniła, bo zawsze się całe pakiety kupowało, nie tam na sztuki gumy. To też się rwało w Stalińcu. No i chyba tyle, kurde. Jakieś tam dwie kosy znalazłem. No i chyba tyle. Te przewody, te kable wszystkie to nie wiem co z tym. To tutaj też jest od Stalińca, bo to po kształcie widzę, że to jest od tego, od reduktora, jak silnik ten do zapalania był dwucylindrowy benzyniak. No i skrzynia biegów taka była tam, wolne, szybkie. Takie coś. A reszta śmieci. To pójdzie do palenia. Takie tam jakieś palisada drewniana, bo to już się tam do niczego nie nadaje. To mówię, to zostaje. Może jeszcze kiedyś na to czas przyjdzie. <coughs> Tutaj jakieś takie profile. Nie wiem nawet co to kurczę z tego było kiedyś. Znaczy nic nie było, gdzieś to tam kiedyś tata kupił, nas woził. Taki profil.
Tutaj jakoś tak zagięte ze skosa, tu no wynalazki takie. To muszę rozkręcić tylko albo pociąć śruby. Tam są jeszcze od tego miedziane rury od chłodni. Przewód jakiś taki gruby od spawarki. On się sam tam już sypie. No, koła felgi z obciążnikami idą na złom od... Kiedyś też mieliśmy taki tam, kurde, to jeszcze tam mały byłem, Terraviari, taki ciągniczek jednoosiowy. To są zabytkowe takie stojaki do słoi Weissa. Słoje to te, co ikrę trzymam, takie wiecie, te szklane butle duże. Tu się wstawiało w ten słój. Tam wiadomo, no kiedyś to co to jak to jakieś tam <clears throat> zaraz powojenne pewnie takie te <clears throat> na jakiś sznur łojowy pewnie było to uszczelnione tutaj. Słój stał, tu było zasilanie. Zobaczcie, jak to wszystko kiedyś blacharze potrafili wyformować. Ze stożka, tutaj jeden stożek, kawałek prostego, drugi stożek. Tu była siateczka wstawiana jeszcze w razie jak się gatunki pewne w słojach lęgną, że rybki wypływały, ten wylęg zostawał tutaj w tym basenie, bo siatką było oddzielone. No i tu był spust na zewnątrz, też ze stożka zrobione. Tu widzicie, tutaj dno jest płaskie, a to takie coś, kurczę, nawet nie wiem, czy to może, kurczę, zostawić gdzieś, gdzie by to, kurde, szkoły rybackie już chyba nawet nie ma w Sierakowie. A niech stoi, jedno zostawię. Jedno kółko ściągnąłem, a drugie, aha, drugie jest tam, bo rozklepana ośka, ale to sprężarkę tak sobie postawiłem, że oszlifuję i ściągnę. Stara opona od 60, znaczy stara, że bez bieżnika i ten, ale jakościowo ona nic tu nie jest skruszana. Nie, no jest dobra. Bym skłamał, teraz już jest, bo kiedyś to nie było. <coughs> Ale jakby ktoś chciał na bliźniaki czy gdzieś do lasu, za darmochę, proszę bardzo. Dobra, w tamtej części przejrzałem, no to co tam, no kurde, nie ma za dużo. Nasze są aluminium, bo tam jest masa na palecie, czekajcie, lampkę zaświecę. To nie wszystko, bo jeszcze, o, ale są, widzicie, czekajcie, o, węże. Trzeba poobcinać tylko te sztorce, te szybko złącza sztorca, uszczelki wypróć. Węże pójdą Też do wyrzucenia. Ewentualnie tak patrzę, może ktoś, kurde, jak ma konie, czy jakieś te pastwisko by takimi tymi ogrodzić wężem. Przecież to te parciane to kurczę będzie żyło i żyło. To od słupa do słupa tylko na jakieś te. Zaczep taki, ten chyba jest, nie wiem, od Orkana czy od czegoś, nie wiem nawet. To zostawię, bo chyba sobie do Komatsu, do pługa doczepię, żeby to było tam w razie jakiś uciąg taki ten, czy coś zahaczy, czy co. Tutaj jest stare aluminium od tego, od wózka widłowego, przekładnia rozsypana. No i takie specjalistyczne łopaty. Nie wiem, czy ktoś będzie wiedział. Jedną na dwór wezmę. Dobra, czekajcie, wezmę tą, co jest oryginalna, a nie tutaj przez nas robiona. Zagadka taka będzie. Taka łopata. Tutaj jest dziura. Coś takiego. Bo my to później ze zwykłych łopat robiliśmy, bo takie coś nie było do zdobycia. No to zwykła łopata. No i tutaj ta skrzynka u góry była dorabiana z zębami. Coś takiego. Dobra. Tyle chyba, bo zaczyna kropić. Ja się tutaj, kurde, upociłem z tymi chłodnicami. Nie wiem, z czego to jest, kurde, to jedna waży chyba z 30 parę, 40 kilo. Taka, no to miedziane na pewno nie jest. Nie wiem, z czego te lamele tu są, to kurde, czy to jakieś cynowo-ołowiowe, czy cholera wie. Ale to mówię, to z dużych takich chłodni było. Z demobilu przywiezione, to widzicie, palnikiem cięte wszystko było. Ale no wtedy to jeszcze w tamtych czasach było w pełni sprawne to, jak to tutaj do nas lądowało. Dobra, kończę, bo padać zaczyna. Się upociłem, a w samym kitlu jestem, to nie chcę, żeby mnie przewiało, bo jeszcze kurczę nie wydobrzałem, a będę znowu z powrotem chory. Aha, i tutaj mam takie siatki. Też za bardzo na nie nie mam przydziału. Oczko takie drobniutkie. Nie wiem, tam no, milimetr na milimetr. No one po części są, gdzieś do jakiejś ramki były tym, ale gwoździami przybijane. Ale tu widzicie takie coś.
I to może dam, bo to są jakieś tam z kwasówki czy z nierdzewki. No to wywalę osobno na nierdzewkę, bo to jeszcze tam jakieś blachy też takie mam, siatki, coś takiego. No i tutaj tam trochę aluminium, ale aluminium to osobno pójdzie i z tymi tutaj ramkami. I jeszcze pozbieram, co tam gdzieś po kątach leży. No i w piwnicach, bo tam te piwnice to się tylko piętą można przeżegnać, taki tam bajzel. No ale to 100 lat wszystko znoszone, bo się przyda, same przyda się, nie? Kiedyś to posprzątam. Na razie, cześć. Dobra, jedziemy <coughs> na podwórze. Kurde, zmarzłem teraz na koniec, że... A, jeszcze kurczę, brama mi się tutaj przymknęła od wiatru. Tu jeszcze porządek z tymi rurami bym musiał na stojakach porobić, bo część to tam albo sprzedać to też na słupki jakieś, albo... A tutaj co? Zawory. Też tych zaworów tyle jest, że...
Tylko że coś kurczę padać zaczyna. Ale niech pada, bo taka bieda z wodą u mnie jest, że wczoraj czy tam przedwczoraj na wczoraj w nocy i wczoraj to co popadało, no to w granicach 11 litrów, no ale to jest nędza z biedą. Dobra. No dobra, deszcz pada, to niech pada. Jedziemy ten złom zawieźć. Mam nadzieję, że złomowisko urzęduje jeszcze po nowym roku. Jedziemy. Znaczy już praktycznie dojechałem tutaj tam z 200 metrów i na skupie będziemy. Tylko mówię, nie wiem, czy on czynny jest. Ale tutaj lokomotyw stoi po tej stronie. Niby czynny. Dobra, tu sobie z boku stanę, bo ktoś tam jest akurat na wadze. Dobra, już rozładowane. Patrzcie, tu wam pokażę te lokomotywy, ile tego tutaj stoi. Tam za tym budynkiem cały rząd taki, kurde, i wszystko na złom. Kiedyś to jeszcze więcej mi się wydaje tutaj stało, a może wagony stały takie na tym. Dobra, na razie.